Jakie założenia musisz znać na pamięć w kontekście wahadła matematycznego? Przypomnę szybciutko, że wahadło matematyczne to jest kulka, która jest zawieszona na nitce i lata sobie w te i z powrotem porusza się tutaj po fragmencie okręgu. Porusza się ruchem drgającym. I mamy taki wzór na okres drgań wahadła matematycznego, że to jest dwa pi L przez G pod pierwiastkiem, gdzie G to jest przyspieszenie grawitacyjne, L to jest długość nici. I to, co musisz znać, to są pewne założenia, kiedy dany model możemy dobrze przybliżyć, że to jest właśnie wahadło matematyczne i kiedy możemy stosować ten wzór. Pierwszy warunek jest taki, że wahadło matematyczne to będzie mała kuleczka, bardzo ciężka, na długiej, nierozciągliwej i nieważkiej nici. Dlaczego takie założenie? Ano dlatego, że chcemy traktować tą kuleczkę jako punkt materialny. Wobec tego jej promień musi być bardzo mały w porównaniu z długością nitki. Po drugie, zaniedbujemy we wszystkich rozważaniach masę nitki, dlatego mówimy nieważka. Jej masa musi być dużo mniejsza od masy kulki, żeby właśnie tą masę nitki móc zaniedbać. Oczywiście zakładamy, że ta nitka się nie rozciąga w żaden sposób, dlatego mówimy jeszcze, że jest nierozciągliwa. I kolejnym warunkiem, który musi być spełniony, to jest to, jak wychylamy tą kulkę z położenia równowagi. Więc ten kąt alfa powinien być mniejszy niż pięć stopni, bo wtedy prawidłowe jest przybliżenie sinus alfa w przybliżeniu, że jest równy tangensowi alfa, którego to przybliżenie używamy, wyprowadzając ten wzór. Ostatnia rzecz, o której pamiętaj w kontekście wahadła matematycznego, to to, że jeżeli wyprowadzamy ten wzór, to zakładamy, że działają tylko dwie siły. Siła ciężkości i siła naciągu nici. Czyli zakładamy, że na przykład nie ma żadnych sił oporu powietrza. Więc to są te założenia, które musisz pamiętać, bo może być o nie pytanie na maturze.